Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych w dzisiejszym nagraniu. Tematy, które widzimy na ekranie. Prawie stuletnia historia Nasdaq. Nowy szczyt wydaje się praktycznie pewny, bo brakuje piątej fali. Oczywiście można sobie wyobrazić, że szczyt mamy za sobą i idą wielkie spadki. Szansa na ten scenariusz to jeden procent. Dlaczego? Bo szczyt może być tylko jeden. Trafienie głównego szczytu na przestrzeni stu lat jest mało prawdopodobne. Zatem dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że to nie był szczyt. A skoro nie był, to dopiero będzie. W krótkiej ramie na Nasdaq retest do poprzedniego szczytu i korekta A B C. Na G P W wciąż hossa i mamy nowe szczyty. Wsparcie na S W I G osiemdziesiąt T R to dwadzieścia osiem trzysta dwadzieścia pięć. Jak z książki do analizy technicznej po korekcie A B C atakujemy poprzednie maksimum. Coś się dzieje na C L C i to w dobrym miejscu. Na oporze Euco. Czekamy na konsolidację i kup zieloną ze stop loss na czerwonej. Target razy dziesięć dla hossy odklepuje O T S. Czekamy na konsolidację i atakujemy dalej. Coś podobnego było na C I G. Mamy opór. Konsolidacja pod oporem. Kup zieloną ze stop loss na czerwonej. Klasyka A T. I bum. Zapłaci lub nie zapłaci. Stop loss na X T B to trzydzieści jeden sześćdziesiąt trzy. A B C plus wsparcie na B M C. Brak potwierdzeń na razie. R G R na B O S. Target dwanaście dziewięćdziesiąt. Do ataku szykuje się R B W. Target sto, bo w hossie nie wolno być minimalistą. Reakcja rynku na kłopoty instytucji i upadek jej dwóch funduszy inwestycyjnych. Było to preludium globalnego kryzysu finansowego. A tak wyglądało preludium globalnego kryzysu. Graj to, co widzisz, a nie to, co myślisz. Hipotetyczne dane inflacji za ostatnie trzy lata. Inflacja spada, więc chyba jest dobrze. Szkoda tylko, że w okresie trzech lat ceny poszły czterdzieści cztery procent. Kolejne dwa lata inflacja bardzo spada. Jest pięćdziesiąt procent wyżej, ale się cieszymy, że inflacja spada, tylko że nie spadają ceny. I na zakończenie motto dnia. Ten, kto twierdzi, że pieniądze szczęścia nie dają, nie umie ich wydawać. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.